Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars, a w tym odcinku pokażę wam moją listę znajomych w Brawl Stars. Chyba to będzie mój pierwszy raz, kiedy to zrobię, bo wcześniej wam tego nie pokazywałem, bo wcześniej jakoś nie miałem jakoś fajnej, no, z fajnych znajomych, więc pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, dajcie jeszcze łapeczkę do góry i zapraszam was do oglądania. A więc lecimy z playlistą. No jak widzicie, kilka osób to jest mega i to mega dobrych. A więc lecimy od pierwszej osoby. Jak widzicie, pierwsza osoba ma 94 tysiące pucharków, najwyższa 100 tysięcy. Widać, że ma alienową sławę, tą zieloną, więc naprawdę dobre konto. Nie będę wam jakoś bardzo pokazał tych kont, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakoś bardzo długo. Lecimy do kolejnego. Kolejne konto jest 93 tysiące pucharków, najwyższe. No troszkę chyba współczuję tego, bo zostało mu najwyższe, ma 99 554 pucharki i prawie miał 100 tysięcy, a jakiś cudem tego nie wbił, więc troszkę współczuję, że tego nie wbił. Widać, że ma prawie wbitą tą zieloną sławę, więc dobra, konto też jest to znowu mocne. A więc następne konto mamy, widać Kapi, jest 93 tysiące pucharków, najwyższe 96 tysięcy. Złota Piper widać, okej. Takie też konto dobra, z masterem, jak wiadomo, jak to inny. No i widzowie, tego to na stówę znacie. Medic Mine, Matty, no chyba znacie tego no ziomka, Matty. Większość was pewnie zna Mattiego. To jest bardzo spoko ziomek, więc ma najwyższy, pamiętam jak byłem w klubie trzeciego i wtedy no Matty wbił 100 tysięcy, najwyższe 100 tysięcy, więc gratulacje dla Mattiego. I co? Zaczynamy do kolejnego konta. O, albo będę po prostu wam pokazała takie znane osoby, albo takie to dobre osoby i tutaj mamy TikTok Osa PL4. No jasne, więc pewnie znacie tę osobę TikTok Osa PL4. Może znacie, może nie, ale to jest też fajna osoba, więc lecimy dalej. Kogo my tu mamy jeszcze? Tutaj takiego Karola mamy.
Mogę wam pokazać w sumie 91 tysięcy pucharków, ale 92 tysiące prawie. Najwyższy 101 tysiąc pucharków. To jest mocny chłop. No i to jest taki mój widz z TikToka, czyli no, z TikToka z live'a. On mnie dodał do znajomych. Mokry Toksik. Tutaj ma najwyższe 100 tysięcy pucharków. Jest w klubie It Kakuba BS. Ja tam osobę znam. No, tutaj macie jego konto Kakuba BS. Kakuba BS naprawdę jest dobra osoba. Też ma 216 pas, więc ja znam Kakuba BS. Więc lecimy dalej. No i widzowie, tutaj też możecie go znać, bo niech się mi się załaduje. Kurde. O, It Minashi, Minashi Brawl Stars. Też go pewnie znacie. Minashi Brawl Stars. No, miał w tamtym sezonie miał najwięcej pucharków 103 tysiące, pamiętam, jak to wbijał. No i Minashi też jest naprawdę mocny. Więc co mówić. Okej. Co my tu jeszcze mamy za ciekawe? O, no tutaj mamy na przykład Igorka. 87 tysięcy pucharków też. No to też jest mój widz na TikToku, na live'ach, no czasem mnie ogląda. Więc to też jest mój widz. Okej. A więc lecimy dalej. A i widzowie, polecam zostać do samego końca, bo zobaczycie jeszcze, że mam takiego, on powie, takiego, powie, mega i to mega znanego youtubera, ale to pokażę wam w dalszej części tego odcinka, a my lecimy. Dobra. O, tu teraz na przykład mój widz, Real Brain. To też jest mój widz na TikToku. I mogę wam powiedzieć, że mam dostęp do jego konta, ale nie na zawsze, tylko na jakiś czas. Za niedługo mi tak mi zabierze to konto. Bo tam jak już mam mieć to konto na zawsze, to muszę mu zapłacić za 100 zł albo za 300 zł. Tak mi powiedział. Dobra. Lecimy, lecimy. Tutaj. O, tutaj Blokadzik to szef. Widzowie, zapraszam was na tego YouTube'a Blokadzik to szef. On też tutaj, chłop ma też YouTube'a. Nazywa się właśnie Blokadzik to szef. Więc zapraszam was na jego YouTube'a.
No i widzowie, no i tego też możecie znać, bo to jest PT Gaming. PT Gaming też go pewnie znacie, 76 tysięcy pucharków. Sorki za powiadomienia, ale co zrobić? PT Gaming naprawdę fajne też ma konto. Okej, widzowie, ja tam też powoli wbijam 70 tysięcy, więc szykujcie się, bo za niedługo będzie odcinek z wbijania 70 tysięcy pucharków. Oj! Tego też naznaczy pewnie. Foot V Slide. Wy też go pewnie też go znacie. Slide. Pewnie znacie jeszcze Idolkę. To Idolkę też wam mogę pokazać, bo mam też znajomych. Victoria 29. No to mogę pokazać. Mam tutaj ptaszka, że mam znajomych. Victoria 29. No i V Slide'a. No i dobra. Lecimy dalej. Czy my tu jeszcze coś mamy ciekawego? Co bym mógł wam pokazać konto, bo nie będę. Ale możecie sobie po kolei patrzeć, jakie to są konta, bo... O, właśnie mi o to chodziło. Właśnie mi o to chodziło. Król Tori pierwszy. Widzowie Tori. Mam Toriego w znajomych. Udało się go dodać do znajomych, więc jestem bardzo z tego zadowolony. To już było bardzo dawno temu. Wrzuciłem wam wtedy odcinek ze shortsa, jak go dodawałem, bo tam wysłałem mu donate'a 15 zł, mnie to dał. A więc, no dobra. Czy kogoś jeszcze też mamy? Tak znanego. A widzowie jeszcze będzie taki odcinek na kanale z oceniania kont youtuberów z Brawl Stars, więc polecam wam wbijać. O, no i widzicie, mamy Damianowskiego, Damianowski, też go pewnie znacie, ale ocenianie kont youtuberów będzie w kolejnym odcinku. No i dobra widzowie, ja myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Więcej wam nie pokazuję. Dowiecie się więcej o tych kontach youtuberów w kolejnym odcinku, bo powiem wam, widzowie, kilka youtuberów mam w tych znajomych, o których wam jeszcze nie mówiłem. Mam kilka osób z youtuberów, więc co? Jak chcecie, możecie mnie dodać do znajomych, bo Uwaga, kto chce, zrobimy tak, że zrobimy malutki konkursik o dodanie do znajomych jedną, trzy, albo dajmy cztery osoby, które napiszą w komentarzu swoje ID. Dodam do znajomych w Brawl Stars za darmo, więc polecam napisać swoje ID w Brawl Stars, więc jeśli chcecie mnie mieć w znajomych, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.